Cześć mistrzu, witam cię bardzo serdecznie. Ostatnio na kanale wróciła seria Spróbuj. I zauważyłem, że seria bardzo wam się spodobała, dlatego zostawcie łapeczkę w górę, bo zostawiacie dużo łapeczek w górę na tej serii. I dzisiaj wyjątkowo zamiast spróbuj nie powiedzieć wow, spróbujemy nie zaśmiać się podczas oglądania filmików. Także mam nadzieję, że dam radę, że nie przegram tego challenge'u. Ostatni wow challenge wygrałem, także było dobrze. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę i napisz hashtag śmiech albo hashtag hahaha. Albo hehehe, ile tam chcesz napisać, hashtag dzisiaj należy do ciebie, albo ho ho ho, na przykład, albo hi hi hi. I strzelaj dodatkowo łapeczkę w górę, dwadzieścia tysięcy łapeczek od razu. Kolejny odcinek ze Spróbuj na kanale. Tymczasem ja spróbuję załączyć specjalnie dla ciebie mistrzowskie intro, także lecimy. Wow, challenge wygrałem, także było dobrze. No i okej. Krojenie aloesu. He, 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 zaczyna się dobrze, więc takie coś się nie liczy, okej? To była tylko próba, wyciąganie aloesu, przeciągnęła tym paldonem to wszystko. Oh my goodness, so satisfying video. Jep, wszystko strzeliło, dlaczego? Łamanie szkiełka, gdzieś tu miałem na biurku jeszcze niedawno takie szkiełko do iPhone'a. Jak kupowałem iPhone'a, to je miałem, a go nie założyłem niestety, ale spoko. Wow, tutaj mogę mówić wow i nie hamować się, bo wszystko dzieje się naprawdę ba- o, świetnie. Ale powolutku. Co to za bakłażan, albo inaczej oberżyna? Czemu ten gościu z góry daje klapsy tej oberżynie? O co tutaj chodzi? Miałem się nie śmiać, więc nie będę się śmiał. Panowie wrotkarzowie, rolkowie, panowie na, na rolkach, a nie panowie rolkowie, jadą gdzieś przyjmować swoje zamówienia spokojnie. A tutaj mamy, yy, czy to jest magma, czy to jest la... O kurde, wrzucili tam y, plastikową tą i ona cała się stopiła. To była prawdopodobnie plastikowa wanna. Co ten gościu zrobił? Czemu ta miska się tak kręci? Jak tyś to zrobił? Wow! Jak tyś to zrobił? Dobrze, że ten challenge nie polega na mówieniu wow. Będzie wsad? Jo! Nie śmiej się, Karol, bo takie emocje czasami wywołują również śmiech u ciebie. Te normalne sztuczki. Złotej piłki w tym roku nie ma, ale ten gościu ją dostaje specjalnie ode mnie. Tutaj mamy fajurę, którą gościu sobie... <laughs> Co to było? Jak przegrałem w pierwszych minutach, to się nie powinno zdarzyć. No czajcie to, to jest po prostu moja przegra... Jak, jak on taktyką to zrobił? Co jest z tobą? Michael Jordan wśród indo-chińskiej reprezentacji, bo to jest prawdopodobnie gdzieś w całość ma miejsce w Chinach, choć mógł być to stereotyp delikatny. Tutaj mamy czyszczenie szyby, żadnego śmianka oczywiście nie będzie w tym momencie, także nakładanie jakiegoś niebieskiego czegoś na szyb. Nie wiem, o co tutaj chodzi, czemu to było ten... Robienie kostek Rubika! Nigdy tego nie widziałem, jak naprawdę powstają kostki Rubika, ale teraz mamy na to, że dwie niebieskie strony były niebieskie. To się nie powinno zdarzyć. Tu była czerwona, teraz będzie prawdopodobnie biała albo żółta, jest biała. I, ter- I żółtej to już nie zobaczymy, ale to nic, bo żadnego śmiechu hehehe tutaj nie było, także wycinanie jakiejś podkowy, co można zrobić później z tej podkowy?
Nie wiem i po co to tak naprawdę komu, kto będzie do czego y, to korzystał, wykorzystywał. Gościu za pomocą nóg jeździ, driftuje gdzieś na mące. Czy to jest mąka, czy on ubija gęsie pióra do materaców? Prawdopodobnie tak, bo tam są jakieś poszwy, czyli to jest szykowanie pościeli. Tak powstają te... <laughs> O nie, co to? Nie, znowu się zaśmiałem. Co ty tryskosz? Ale jajeczniczka, <laughs> proszę bardzo. Piękna sprawa, no już przegrałem drugi raz. Tutaj mamy podróżowanko, proszę bardzo, tylko szpagatu nie zrób, nie rozjedź się. Ona leci, ona się czuje bardzo dobrze. Rise like a Phoenix, Conchita Wurst dwa tysiące, który? trzynasty, czternasty? Nieważne. W każdym razie, tutaj mamy dociskanie czegoś kompletnie nie wiem czego, czy zginanie prawdopodobnie. A tutaj wybiło studzienkę, także mamy jakąś tam y, delikatną powódź w tym mieście, także trzeba uważać. Jak ty to robisz? Ja pierdzielę, jak tak samo zbierasz warcaby, czajcie, gra w warcaba, ona cyk, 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 koń na E siedem w warcabach, Karol, koń na E siedem. Bez sensu. Tutaj mamy gościa na jakiejś łezce, to się nazywa, to jest jakaś deskorolka, proszę bardzo. Można, to pewnie trwa w nieskończoność, nic więcej się nie wydarzy. Także wow, łachachadnie. I moi drodzy, znowu stereotypowo, nie tylko kobiety tańczą na rurze, tylko w tym wypadku jest również facet, który ma tak opanowaną tą technikę i tu piękne nakładanie, szkoda, że na cegłę. I nie wiem, kto buduje z tej cegły i co to ma być, bo to na pewno nie trzyma się pionu, także bez waserwagi to było robione. A tutaj gościu robi sobie plecak z opakowania, proszę bardzo. No nie, no po prostu ściągał coś ciężkiego z góry. Je, przeskoczył, wylądował na desce. To są prawdopodobnie jakieś zawody, bo tam gościu beatboxował, jakiś Koreańczyk tam. Deskorolka, proszę bardzo. A tutaj mamy krojenie tych cienkich warzyw i znowu oberżyna prawdopodobnie, bo to był bakłażan, bakłażan, czyli inaczej oberżyna, nie wiem, czy wiedzieliście. A tutaj mamy naprawę pikseli prawdopodobnie. Co to było? Naprawiony piksel! Jak? Pytam jak? Jak, co począć, co z-, jak? Ktoś załączył piksel w tym momencie, ja w to nie wierzę, to było szaleństwo. A ta tutaj na wrotkach też prawdopodobnie obsługuje klientów, ewentualnie nie, ona tylko konsumuje posiłek. Tutaj gościu robi sobie plecy, ćwiczy plecy, mam nadzieję, że nic nie rozwali. Także piękny zestaw treningowy, jeszcze czegoś takiego nie robiłem, to jest treningi wikingów, proszę bardzo, a tutaj to jest chyba gorące, co? Jak chcę tego dotknąć, a, albo i nie jest gorące? Żarówka, tak się naelektryzowała. A, że masz tak naelektryzowaną łapę, że jak ją dotykasz, to się żarówka świeci. Bez kitu, naelektryzował sobie kciuk i inne palce wskazujące i serdeczne. Ale piękna sprawa. Tutaj gościu, który będzie dachował w koszu na śmieci prawdopodobnie. Czy to będzie jakieś salto? Wy... <laughs> Nie, nie, ten, ten film nie jest dla mnie. Przecież to jest człowiek żółw, proszę bardzo. Poślady na wierzchu, na wierchu jeszcze tędy przejdzie. Ja pierdzielę, olimpiada, mordo. Ale wiemy z ostatnich filmików, że oli-, złoty medal olimpijski nie jest do końca ze złota, także nawet jak wygrasz złoto olimpijskie, to... A tutaj nakładanie na płótno różnych kolorów i tak wygląda w ostateczności obraz. Kolejny kolor, proszę bardzo, czyli tak wygląda drukowanie. Co ty godosz?
Co tu się stało? Jakby to działało? Jeszcze sobie porymowałem. To jest, to jest coś niemożliwego. Nie, nie, nie wiem, jak działa tutaj nakładanie kolorów. Gościu sobie Zośką podbija oczywiście sztuczki. Nie wiem, gdzie on tą nogę przekłada. To jest tak dziwne. Nie, nie, nie przekłada, tylko ją odbijał gdzieś tam piłeczkę. A tutaj możemy, piłeczkę, tą Zośkę, tutaj możemy spokojnie bujać się. To są takie specjalne posiedzenia, które, ładowanie, cztery dyskorolki od razu założone na kluczyk. Także synchronizował sobie klucz do samochodu z dyskorolką. To jest właściwie hoverboard, to się nazywa, tak? To jest, był hoverboard. I tutaj mamy gościa, który zrobi cztery obroty i będzie robił wsad drugą ręką. Dobrze, ciekawe, czy cwaniaczku miałbyś tak zrobić dużą piłką, bo taką to każdy może. A ta puszcza bańki przez liść. Ta puszcza bańki przez liść, rozumiesz to? Ja już chyba widziałem wszystko w tym internecie, tego to ja się nie spodziewałem. Puszczałeś kiedyś bańki przez liść? A to jest kładzenie prawdopodobnie uszczelki, uszczelnianie czegoś w samochodzie, być może nowym, ewentualnie poprawianym. Mordo, jak ty to zrobiłeś z taką dokładnością? Gościu sobie za gorąco ci w linii metra odpinasz sobie spodnie, wsadzasz je do plecaka i już masz krótkie spodenki. Pozdro, mordo. Pozdro, to jest szaleństwo. Czemu do kieszeni? Mogę się wsadzić do plecaka, masz plecak. To też ciekawa taktyka, technika, potrafi sobie dodatkowo przyswoić tą poduchę do jej stóp, do jej paluchów, które gdzieś tam tą poduszką obracają. Strasznie dziwna sprawa. Jeszcze dziwniejszy jest jej sposób jedzenia tego czegoś. Czy to jest krewetka na patyku? Ciężko powiedzieć. Znowu się zaśmiałem, niedobrze. Zarzucanie sieci rybackiej, która być może... No to jest taktyka. To złapie dużo ryb, na pewno, bo to się gdzieś tam zawinie na dół. Jest to satysfakcjonujące wideo, tylko pokaż mi jeszcze, ile ryb za takie yy, zrzucenie, za taką zrzutkę złapiesz. Jestem naprawdę ciekawy, ile można z tego wyciągnąć. Pewnie oczywiście nam nie pokaże, bo raczej to był zamysł tego, żeby pokazać, jak to się pięknie rozłoży na całej tafli wody, czy też tego jeziora. Tutaj mamy odlew, jakiś szklany, powiedziałbym, odlew. Proszę bardzo. I w środku, czy to będzie butelka? Prawdopodobnie tak. Jeszcze ją gdzieś wyprofilował. Czy to jest ręka Thanosa? Ale zostawmy rękę Thanosa, bo, bo nic więcej się z nią nie wydarzy. Gramy w golfa. Świetne uderzenie. Prawdopodobnie trafi w locie coś. Nie, po prostu pokazał, że dobrze. Gościu z pleców. Ja ledwo robię trzydzieści pompek naraz, mordo, a ten typ... Co prawda jestem youtuberem, to jest jakiś fighter. No i Muay Thai, Kung Fu Feng Shui, proszę bardzo. A tutaj mamy e, jakieś e, cegły, które go, jak on je łapie? W jaki sposób? Zaciska to, a cztery i w jedno miejsce. Całkiem ciekawe, jakby jedna spadła, ciekawe, jaki jest koszt tej straty, którą by poniósł, jakby spadły mu te cegły. Dobra, szesnaście razy na raz, przez cztery, gość. No i to są właśnie lata grania, praktyki grania w szachy. Przecież to jest normalna sprawa. To light... Ja tak robię z zamkniętymi oczami przez sen w butach, w traperach w łóżku, co ja robię w butach w łóżku. Całkiem normalna sprawa, nic nadzwyczajnego. A tutaj mamy kobiety, które będą próbowały prawdopodobnie podłożyć beczkę pod to. Tylko po co? I co teraz? Pompka jakaś? I będziemy jechać z beczką, tak? Czyli można...
No i co z tego? A tutaj zgłodniałem i to porządnie. Pierożki gyoza z czarnuszką albo z czymś, no to może i to czarnuszka, jak pięknie przysmażone. Oh my goodness! Józek zgłodniał! Józek zgłodniał! A tu samochód otwierany na dotknięcie, to nie jest jakby nic nadzwyczajnego. Oczywiście wersja jakaś brytyjska, bo po prawej stronie chyba, że też w Korei mają coś takiego, czyli samochód sam się otwiera i zamyka. Ja Vitara, Vitara jest bardzo lekkim samochodem i mam problem czasami, żeby dobrze domknąć, żeby nie trzaskać, bo mówię, jest bardzo lekkim samochodem. A tutaj mamy wyskok. To miało być bardzo zsynchronizowane, a tamten <laughs> mężczyzna, nie wiem, śmiesznie to wygląda w zwolnionym tempie, stwierdził, że nie potrzebuje czepka, także jeżeli ty się zaśmiałeś w tym filmie, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę i napisz hashtag hehe, ha, ha, ho, ho albo hihi, to już wszystko zależy od ciebie. A tutaj mamy mężczyznę, który ma w ręku jakąś katanę, czy, czy to jest duża pinseta? Co to jest? Oni mają takie szczy, szczypaczki, to były do karkówki na grilla. Co ty robisz? Czemu wyrzucasz te żółtka na tofu? Satisfying video! That's right! Szkoda, że tylko tyle. A tutaj mamy... To, to jest na pewno woda z bagna Shreka. Tu nie ma o czym gadać. To jest bulgo, bulgoczące bagno Shreka. No, i to suche. I to suche. A nie mokre. A bagna są mokre. To było suche bagno Shreka. To jest granie też nogami prawdopodobnie w to. Jaki waleczny typek! Podbitka i dachowanko! Można? Wow! Dobrze, że mogę powiedzieć wow w tym filmie na spokojnie. I prawdopodobnie pod spodem coś będzie. Czyli o, jest dziura. Tato, pokaż mi, co jest w środku. A tam w środku znajduje się... That's right. Ale fajowo. Nie, to była tylko po prostu zalana woda. Bardzo fajna sprawa. A tutaj... Czy to jest destrukcja jakiegoś miejsca? Czy to była kiedyś wcześniej tama? No długo, długo masz tą łapę. Dobrze. I będziesz... Aha, żeby się nie męczyć, czyli teraz będziesz łapał gruz i wyciągał do góry. Świetne rozwiązanie. Diamentowo, idealnie. Żeby przeciąć szkło, to naprawdę musiało być bardzo ostre i to prawdopodobnie był diament albo jakiś diamentowy nożyk. Teraz tu poobcinany, żeby tego nie zepsuć i żeby była okrągła całość została. To jest diamentowy nożyk na bank. Piękna sprawa, mordo. Zazdro, nie wiem, co później z tego robicie i tak dalej. Na pewno nie wsadzacie do środków w arbuzów. Tu będzie znowu chyba galaretka. Takie coś już widziałem. Żelatyna, mieszanko to zaschnie, wlewamy do arbuzów i sprzedajemy jako galaretkowego arbuza. W sklepach to by było zdziwko pewnie dla osób, które miałyby ochotę. Przecież to jest film puszczony od tyłu. Przecież to był film puszczony od tyłu. Nawet mnie nie grzeje, że tak. No przecież, że to był film puszczony od tyłu. Nawet mnie nie grzeje. Chociaż był satysfakcjonujący, no to bez przesady. Gościu rozrywa sobie arbuza na luzaczku, chociaż był nacięty. Jakoś trzeba było go naciąć, żeby go otworzyć, ale ogromna siła. Ten tutaj, no oczywiście olimpiada w Pjongczangu zaliczona. Niestety było przedostatnie miejsce, bo złapał kontuzję rozwiązanej sznurówki, ale teraz wraca do formy, kaloryfery w tle, także jest ciepło na sali. Można sobie robić obieranie kukurydzy i to tej twardej. Tak się obiera twardą kukurydzę? To jest oczywiście w centrum handlowym, także małe popisy na sam koniec dnia. Wszystkie sklepy już pozamykane. On stwierdził, że porobi sobie gwiazdy w powietrzu. Oczywiście postój na jednej ręce. Pewnie zaraz przeskoczy na drugą, robiąc salto i ściągając buty. Tak się może zdarzyć. A tutaj mamy krojenie. Czy to jest jakieś awokado? Było bardzo drobno pokrojone. Nie wiem, kto co zamówił i dlaczego. Obcinanie włosów to też jest bardzo popularne.
Ostatnio gdzieś tam za pomocą właśnie takiej krakowskiej maczetki, proszę bardzo, wszystko gdzieś tam poobcinane, cyk, cyk, cyk. Czemu, czemu na skosie to robisz? Mam nadzieję, że to jest tylko manekin, że to nie była osoba realna, która chciała mieć tak krzywo obcięte włosy. No nieważne, a tutaj mamy zbieranie plonów, proszę bardzo, ogromna kukurydza, można ją e, pozbierać. No i te filmy strasznie się uspokoiły, także jest dobrze. Czy coś jeszcze może się tutaj wydarzyć? Może i to więcej niż myślę. Kajo je, kaje mój trabant. I tyle ode mnie, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego yy, Spróbuj się nie zaśmiać challenge, którego dawno bardzo nie było na kanale, bo firmy Spróbuj od czasu do czasu teraz się pojawiają, przynajmniej staram się puszczać jeden w tygodniu. Tyle ode mnie, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, łapeczkę w górę zostawcie, yy, hashtag spróbuj, albo hashtag hehe, ha, ha, ho, ho, albo hihi. To wszystko zależy od ciebie. I wpadaj na Discorda, bo warto. Mistrzowski łokieć i do zobaczenia już jutro po godzinie dziesiątej, o godzinie dziesiątej, nie po godzinie dziesiątej, tylko o godzinie dziesiątej, bo codziennie dodaję filmy o dziesiątej. Mistrzowski łokieć. Na razie. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!